15 sierpnia w parafii świętego Mikołaja w Łęgowie obchodziliśmy uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Tego samego dnia odbył się również odpust i dożynki parafialne. Podczas sumy nastąpiło uroczyste przywitanie relikwii świętej Oliwii przywiezionych z Anagni przez 35-osobową delegację Archidiecezji Gdańskiej.
Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana.
Następnie feretron wraz z wieńcem przygotowanym przez rodzinę Bochniaków z Cieplewa, tegorocznych gospodarzy dożynek, w towarzystwie jeźdźców konnych i rowerzystów przejechał do ronda w Cieplewie i do kapliczki w Rusocinie. Z każdym kilometrem na trasie pojawiało się coraz więcej parafian towarzyszących objazdowi.
Przejechać po włosku.